Proszę Państwa, od poprzedniego kongresu kolejowego przewozy ładunków koleją spadły kilkanaście milionów ton. Gdyby ktoś chciał interpretować, że jest to przyczyna, czy przyczyna leży po stronie dekoniunktury, osłabienia gospodarczego, to jest tylko częściowa prawda, dlatego że w tym samym czasie ostatniego roku przewozy ładunków na drogach wzrosły prawie 40 milionów ton. A żeby sięgnąć do trochę dłuższego okresu, pozwoliłem sobie kilka danych z rocznika statystycznego wynotować. Mianowicie od wejścia Polski do Unii Europejskiej, licząc od pełnego roku 2005 do końca ubiegłego roku, przewozy koleją można powiedzieć, że są na takim samym poziomie tonażowym w pracy przewozowej, chociaż trochę są mniejsze, prawie 20 milionów ton. Natomiast przewozy ładunków transportem samochodowym w tym samym czasie wzrosły w tonach 275 milionów ton. Sam przyrost jest. A w pracy przewozowej jest to przyrost 85 miliardów tonokilometrów. Czyli sam przyrost na drogach jest większy niż to wszystko, co wozi kolej. Średnio rocznie daje nam to 40 milionów ton ładunków co roku przybywa na drogach, podczas gdy kolej stoi w miejscu, dlatego jej udział się zmniejsza. W pracy przewozowej jest to 12 miliardów tonokilometrów rocznie przybywa ładunków na drogach. Dziennie, dzisiaj na przykład przybyło 100 tysięcy ton ładunku na drogi, czyli z których można by sformować 30 ładownych pociągów z różnymi towarami. Taka jest skala problemu i dlatego uważam, zresztą to nie dzisiaj, od dłuższego czasu głoszę ten pogląd, że rozwiązanie tego problemu nie jest możliwe w ramach istniejącego systemu, który oczywiście można doskonalić, tak jak minister to tutaj przedstawił, ale skala tego problemu jest tak wielka, że w gruncie rzeczy ten system do niczego się nie nadaje, jego trzeba anulować, wyrzucić i przejść na taki sam system stanowienia stawek za dostęp do infrastruktury, jak jest na drogach. Te stawki na drogach są stanowione przez ministra właściwego działu transport i dla kolei też powinny być przez tego samego człowieka ustanawiane i powinny być ustanawiane na poziomie porównywalnym konkurencyjnie. To wymagałoby dłuższego wywodu. W tym momencie na tym bym poprzestał. Taką tezę, taki pogląd po prostu prezentuję. Dziękuję.